Witam wszystkich bardzo serdecznie na nowej mapie w naszej pikselowanej przystani. Pikselowa przystań. Jest ze mną oczywiście Bartek. Przywitaj się na czacie. Jak widzicie, się przywitał. Znowu gadam z nim na Skype'ie. Jedziemy dalej i pójdziemy. Oprowadzimy was po nowej mapie. Widzę, co piszesz. Tu jest nasz spawn. Chodź tu. Zasubskrybuj mój kanał. Pierwsza zasada. Bartek, spełniłeś? Spełniłeś. Nie grifuj. Nie kradnij, nie wyzywaj adminów. Nie... Admin ma zawsze rację. Nie proś o opa. Jeśli chcesz kolegę zaprosić, muszę coś o nim wiedzieć. Żeby nie było tak jak z Deadim Pro. Dobra, idziemy. Tu jest nasza droga piękna. Na razie tylko tyle domków. Gramy, nie wiem, z półtora, 2 godziny ponad? Nie? A właśnie. Tak wygląda domek Bartka. Wchodzimy do środka. Dobra, to są jego itemy. Tutaj nic, ale spojrzycie tutaj, już coś widzicie. A tutaj to jeszcze coś widzicie lepiej. Miecz, kilof diaksowy, łopat, tyle żelaza, zbroja złota. A znalazł świątynię na pustyni, ja znalazłem świątynię w dżungli. I no i wypełniliśmy się jakoś, nie? Każdy znalazł coś dla siebie. Za domem jeszcze pokażę mu jego. Tutaj ma hodowlę kokobynsów. Tutaj ma hodowlę zboża. Mam nadzieję, że zrobi basen i zrobi imprezkę, na którą zaprosi nas i ja to nagram. Zrobisz basen i zaprosisz? Napisz na czacie. Bo głową. Dobra, widzicie. Czyli będzie imprezka u Bartka. Dobra, idziemy dalej. To przy okazji wam pokażemy dalsze tereny, jakie nam się wyrenderowały. No, następny domek to jest domek Wanaciora tutaj. Kupa Wanaciora. Ej, on tutaj potworów... Właśnie, mu się potwory mogą spawnować. Tu jest zameczek head admina Panek 0913.
Tak to w sumie wygląda. Zamknij drzwi za sobą. Tak to w sumie wygląda. Siadamy, oglądamy sobie filmy od 18 lat w telewizji. Te może okulary do góry podskakują. Tu jest moja skrzynka na przydatne rzeczy, takie związane z jedzeniem. Tutaj moja kuchenka, dodałem coś tam, lodówka niedorobiona. Chodź tu, gdzie ty? Ej, chodź tu, tam później. Zamknij drzwi ładnie. Dobra, chodź. Tutaj fajne oświetlenie takie. Tu jest moja... Co tu? A, łukiem jak będę się uczył strzelać. Małe, ale dobra. Dobra, chodź. Właśnie. Moje rzeczy w sumie ja nic nie mam. Łóżko. Bartek i spać, spotkamy się pod moim domkiem. Dobra. Już jesteśmy. Gdzie ty spałeś? U mnie? Ach, dobra. Tutaj jest szczyt zamku i piecyk robotniczy. Nie grifuj. Mam piękne widoki. Będę mógł podglądywać w nocy obydwójkę. Tutaj będę mógł wchodzić spokojnie do Wanaciora. Będę sobie tam dziurkę czasami robił, wchodził jak on będzie na dole. No i... A, jeszcze tutaj jest skrzynka szamana. W sumie on tutaj miał dom postawiony na środku, nie było jak drogi robić. Więc zniszczyłem dom, za co go przepraszam, mam nadzieję, że wybaczy, to tam dalej se domek zbuduję. Dobra. To co, jedziemy na jaskinię i tam dalej teren? Pokazać? Napisz na czacie. Dobra. A, jeszcze moja farma. Właśnie, weź jedzenie. No to są moje kokobinsy, trochę niskie, niedorównane. Tu jest moja piękna trzcina cukrowa. A i zboże moje. Właśnie, jak bez zboża można się obyć w Minecraft. Więc zboże też mam. Jedziemy dalej. Właśnie, weź jedzenie. Bierz jakiś siuku?
Tak. Dobra, ja biorę sobie miecz kilof. Masz strzały? Nie. Dobra. Spoko. A, dobra, idziemy. Chodź. Tutaj mam dżunglę obok, wszystkie biomy, tam dalej jeszcze zimowy i pustynia. Gdzie Bartek się zgubił. Ale nitro w gaciach mam. Wiadomo, drwal. Tutaj w ogóle dużo owiec, świnek, krówek jest, wszystkiego pod dostatkiem, mięso, wszystko mamy. Nawet nie mamy problemów, żeby zginąć. Nie mamy kłopotu, żeby mieć jedzenie. Ja cię Dobra. Tu jest pierwsza kopalnia. Nie, to nie jest kopalnia. Tam są góry piękne. Screenshota mam, który go postaram, który go dosadzę do odcinka. A tutaj będzie miejsce na nasz cmentarz. Będzie tabliczka z imieniem i rangą i oczywiście będzie też ilość banów, kto ile ma na swoim koncie. Albo kików. Raczej w moim... To znaczy, w przypadku adminów to też może się zdarzyć. Zasady adminów też dotyczą akurat. Się wie. No. Musi być porządek. Dobra. Tutaj coś było? A, żelazo. Ej, moje. Posuń się stąd. No, ej. Ogarnij się, nowe. Jaki złodziej. Dobra. Tutaj gdzieś dalej też było. Chodź tutaj. Tak, to tutaj. Masz pochodnie? To leć szybko do domku. Dobra. To ja lecę do domku. I się tepnę. Co znalazłeś? Żelazo. Dasz mi później trochę? Może. Może jest głębokie. Tak czy nie się pytam.
Tu jest dużo, dużo tego. No wiem. Dobra, to jakoś się tam dogadamy poza wizją. Dobra, to zostawię. Pochodnie, pochodnie, mam 11. Dobra. Spoko. Gadaj coś, no spoczko, spoczko. Zamyśliłem się przez chwilę. Tepnij mnie, Bartek, tepnij mnie. No trzepaj, tepaj, tepaj. A właśnie. Powiem na temat... Jaki temat miałem mówić? Serwa. A właśnie. Bartek otwiera serwer. Ej, właśnie, i przepraszam, znowu się zamyśliłem. I poszukuję budowniczych. I koniec. Profesjonalnych budowniczych, tak. Jeśli ktoś umie dobrze budować Minecraft, zapraszamy serdecznie. Pisać na PW. Komentarze PW. Komentarze. Nawet w komentarzach Bartek mówi, więc. Pisać, pisać, bo Bartek potrzebuje ludzi. Koniec, Bartek. Po co tutaj mi zabrałeś? Właśnie GTA San Andreas mi się coś spierdzieliło. W tym względu nie mogę tego nagrać. Nagrywałem to dzisiaj, ale gówno mi się udało. Więc nagram jeszcze raz. Postaram się jak w najbliższym czasie to nagrać i wrzucić. GTA Vice City muszę zainstalować na komputer i nagram też. Two Worlds też muszę jeszcze zainstalować. Sea Dogs, nie chce mi się na razie. Ale jutro w poniedziałek może nagram ten odcinek już z tego. Bartek, dopomóż, co mam mówić? A mam fajne coś. Co masz? A, wiem, właśnie też go widziałem dzisiaj. Właśnie, tepnij mnie, tepnij mnie. Bartek, tepaj.
No. No wiem, no właśnie. Jak widać, żelaza tutaj dużo jest trochę. No, tam creeper, ej, tam creeper na nas czeka. Cholera. Czekaj, zaraz go trafię. Chodź tu, wyjdź. Ty już zeszłeś? A to dzięki, dzięki. Może diaksy znajdziemy. Dobra. Uuu, ile wody. Wiem. Właśnie, Bartek mówi, że jakby coś, to się podzielimy tym, jak znajdziemy diaksy. Dobra. Nie mam co dłużej zwlekać. Jak przyjdzie więcej graczy, to pokażę. Mam nadzieję, że już jutro Shaggy dojdzie na serwer. Nie tylko. Żeby było więcej też do pokazania. A nie dzisiaj parę domków. 3 domki w sumie. Nie, 2 domki. 2 godziny dopiero. No, koło 3 godzin no, może będzie. Ja gram koło 3 godzin, Bartek koło 2. No właśnie, Bartek mówi, że znalazł opuszczoną kopalnię. Przed chwilą to się dowiedziałem. I ja do Bartka mam sprawę taką malutką, nie? Jeśli wie, to niech od razu, albo jeszcze nie, jeszcze niech tego nie robi. Tepaj, tepaj, tepaj! Tepaj! To był niechcący, depresja. No spoko. Bartuś chce melony. Emeralda znalazłem. No, emeraldy. Zobaczysz, co na filmiku emeraldy mam. I żelazo. Emeraldów zaraz ci powiem. Jeden emerald. Potrzebuję mięska, bo zostawiłem. Dobra, zombiaka mam. Dobra, idziemy. To sobie, no trochę dzisiaj na wizji podróżuję. Masz? Bartek mi powiedział, że znalazł emerald właśnie. Tory zbieraj. A, ja spadłem do ciebie. To diaksy też powinien... Ja chcę diaksy zamiast emeraldów. Co z emeraldów sobie zrobisz? No, a prócz handlu?
A właśnie, trzeba zrobić maszynkę do tego, do diaksów. Jak zrobiłem jeden blok i wiesz, tak jak na YouTube są poradniki, jak to zrobić. To się diaksy po prostu kopiują. Czemu? Za łatwo? Nie. To nie jest oszustwo, Bartek. Dobra. Czyli z tej maszynki rezygnujemy. No dobrze, Bartek, dobrze. To co, Bartek, skończymy już? To chodź tutaj w jednym miejscu. Czekaj, to ja jeszcze węgiel wydobędę. O, złoto znalazłem. No. Bartek mi przypomina, żebym o budowniczych, bardzo proszę pisać w komentarzach do budowy domków, bo to jest budowy domków, co do budowy serwera praktycznie najwięcej. Aren, spawnu, skopiować spawn na przykład. Ale zbudowany, ale skopiować na drugi serwer. Bartek ma skończony spawn, tylko że będzie go trzeba przenieść. Więc kto to umie, to też bardzo serdecznie proszę o napisanie w komentarzu. Bo to bardzo ważna rzecz jest dla Bartka. Tak? Bartek. Od poniedziałku już będzie serwer włączony dla budowniczych, a gdzieś święta będzie ogólno otwarty serwer. Więc jeszcze raz zapraszam wszystkich do pisania dobrych budowniczych. Jeśli wam się chce, to zróbcie screenshoty jakichś budynków, które zbudowaliście. To wtedy Bartek sobie wybierze kogoś. Dobra, to co, kończymy, Bartek. A, to będzie serwer no premium, więc na którym ja będę adminem. Bartek będzie head adminem. Kto będzie jeszcze? Polski Poi. Na przykład. Ci, co już na jednym serwerze byli, oni dobrze się na tym znają. Ja też ogarniam. Ja już nie na jednym serwerze gram. Nie na jednym stworzyłem.
Na tym serwerze też się dobrze sprawuje, prawda, Bartek? To napisz. Widzicie. Dobra, chodź tutaj, tak koło lawy. No tutaj. Odwróć się. Tutaj, tutaj, tutaj. Chodź. Chodź. Zaraz trzeba wyjść z kopalni. Ja jedzenia potrzebuję. To tak, jeśli wam się filmik spodobał, nie zapomnijcie o ocenie w komentarzem i nie zapomnijcie pisać o budowniczym. I jeśli wam się chce, to screenshoty wysłać. Jeśli chcecie śledzić dalszą moją działalność na YouTube, zapraszam do subskrypcji. Bartek, nie gwałć mnie. I żegnamy wszystkich. Cześć. Jeszcze Bartek się pożegna na czacie. Czat. Narka. Cześć.